Świeżo wyremontowana ulica Podgórna na jeden dzień została przemianowana na ulicę Pozarządową. Pod takim właśnie szyldem przy budynku z numerem 16 prezentowało się 40 koszalińskich organizacji pozarządowych.
Warsztaty, pokazy, występy, a wszystko to wśród kolorów, gwaru, zabawy i, co w takich okolicznościach bardzo ważne, w cieple i słońcu.
Warsztaty ekologiczne, graffiti, muzyczne, różnorodne, do tego obywatelskie debaty, występy, tańce. Mamy moc bezpłatnych, wartościowych atrakcji, żeby każdy mógł zaczerpnąć dobrej energii, pasji, pomagania, bo takie właśnie są nasze lokalne fundacje i stowarzyszenia.
Stworzyliśmy trzy płótna i zapraszamy do wyrażania, opisywania, malowania swoich emocji. I mamy radość, smutek i złość. Oraz można pomalować kamyczki i brać udział w takiej ogólnopolskiej już imprezie kamyczkowej.
Raz w roku mamy zjazd wiedźm, tak? Mamy na takim polu lawendowym specyficzne klimaty, ubieramy się specyficznie i tam robimy taką zupę z różnych rzeczy teoretycznie niezjadalnych i się dobrze bawimy.
Dotychczas festiwale organizacji pozarządowych odbywały się na rynku staromiejskim. Nowe miejsce przy dawnej siedzibie Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej nie jest przypadkowe.
Właśnie w tym budynku budujemy nowe centrum. Centrum dla fundacji, stowarzyszeń, wolontariuszy, wszystkich, którzy pomagają. Chcemy, żeby to miejsce cały czas tętniło życiem.
Myślę, że to jest fajny pomysł i że super, że coś takiego tutaj powstało. I no fajnie, będziemy na pewno współpracować z nimi.
Chciałybyśmy mieć miejsce na spotkania z wolontariuszami. Miejsce też dla spotkań grupy wsparcia rodziców osób LGBTQ+, bo taka grupa powstała i bardzo jest potrzebna. Mamy również grupę wsparcia dla dzieci transpłciowych, więc miejsce, przestrzeń po to, żeby w spokojnych, bezpiecznych warunkach spotkać się, porozmawiać.
W centrum znajdą się sale wykładowe i warsztatowe, siedziby już istniejących koszalińskich fundacji i stowarzyszeń oraz zaplecze techniczne dla nowych.